Siema, widzowie, nagrywam właśnie Minecrafta. No, widzieliście, jak nagrywałem z koleżanką, zmieniliśmy miejsce, zbudowałem domek, wszystko, wszystko zabrałem. Teraz się zdobyłem, no. Teraz tak się prezentuje mój ekwipunek. No, taki skromny nawet. No i się na razie rozbudowujemy. Kolejny filmik będzie z tego chyba, że bo ten dom jest duży. To kolejny filmik będzie z tego, że pyk. Poczekajcie, bo mi się źle kieruje jedną ręką. Że was zaprowadzę po moim domu. Może zauważycie część. I ja mam też w moim ulubionym kolorze. Zauważyliście może trochę, ale to nic. A teraz wam pokażę ten dom. Się prezentuje. To jest właśnie mój dom. Patrzcie, tam się koty moje biją. Nie wiem, jakie to jest życie kota, ale jeszcze trochę nagramy. Może dzisiaj, może jutro. Ale wpadajcie na filmy codziennie o 12:12, ale dzisiaj będzie opóźnienie, sorry. Ale daily zaczynamy od dzisiaj. Elo.